Hej, witajcie, dziś zagramy sobie w Battlefielda trójkę. Moi kochani, ostatnio było tyle FIFA na kanale, że już pewnie nią żygacie, a będzie jeszcze więcej, bo mam FIFA nagrany zapas na najbliższe półtora tygodnia, jak nie więcej. Tak więc, żeby było coś innego na kanale, postanowiłem dla was właśnie nagrać B F A trójkę, nie miałem innego pomysłu. Eee, ogólnie pff, nie mam co nagrywać, tak? Nie mam co nagrywać, powiedzmy sobie szczerze, eee, nie mam żadnych nowych gierek. Co prawda można by było Far Cry kurwa czwórkę nagrać, tam się jebany ustawił tak w dupę. Znów ten sam. Skurkowany, no. E, ogólnie mógłbym nagrywać Far Cry'a czwórkę, ale nie mam takiego dosyć dobrego kompa, więc jeżeli mam to nagrywać w trochę, e, powiedzmy sobie, ubogich F P S-ach, to wolę tego w ogóle nie robić.
Masz amunicję!
Tak więc zagramy sobie w B F A, B F A trójkę, tak? Troszkę ta gra przycina, nie wiem dlaczego, czy to przez actiona, czy też coś u mnie z kompem jest nie tak. Fuck, przycięło mi. Eee, no ale zobaczymy, jak to będzie, tak? Zobaczymy, czy, czy da się grać, czy też nie. Tam się gdzieś jebany wysunął mi. W B F A trójkę ostatni raz temu grałem, oj, chyba z jakieś pół roku, kurwa, jakieś pół roku temu, jak nie więcej. Znów ten sam koleś, Plan Line mnie sprzątnął. Jebany murzyn, no. No kurwa, no nie wierzę, no to co za chuj, żebyś zdechnął. Tak więc moje playsy tutaj mogą nie być dosyć... Dobra. Jednego żem sprzątnął. Kurwa, czemu tak laguje, nie wiem, no. Oj, tu, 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 zaraz się tu wysunie jakaś menda. Kurwa, z prawej się wysunął gdzieś tam jebany, no. Uff, co my tu mamy? siedem? Nie, cztery na jeden na razie. Kiepściutko, strasznie kiepsko. Kurwa, ja w ogóle ich nie widzę, tak na ślepo strzelam.
Kurwa, plane line. Ile on ma zabitych w ogóle? dziewiętnaście. W tym razem... Chyba z trzy razy mnie zabił, albo cztery już. Już, już ci rzucam amunicję. Także spokojnie. Panowie. Easy, easy. Kurwa, no skąd? Jak on mnie zabił? Jak? Sześć razy mnie już zabił. Co za śmieć pierdzielony, no. Kurwa mać. Chuj. Kurwa, żebyś ty śmieciu zdechnął, no. Dobra, tu są nasi. Nie wiem, gdzie jest ten plane line skubany, no. Dobra, tu są nasi, to dobra, spoko. Dobra, siwy legnął sobie. A, on się siwy wysunął chyba ze, ze snajperką. Uff. O, ktoś mnie podniósł, super. Tak sobie trochę pokampimy, wiem, wiem, że zaraz mi napiszecie w komentarzu, że strasznie kampię.
Ale akurat mam to w dupie. Dobra. Się tu ładnie chłopak wysunął nam. Tam też jeden z naszych leży, znaczy się kampi. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Dobra, damy im szansę, niech się wysuną. Kurwa, laguje mi to czasami przy nagrywaniu chyba tak jest. Fuck, w ogóle go nie widziałem. <clears throat> Czy, czy, czy ktoś mnie podniesie? Chyba nikt. Kurwa, siwy! Chuj jebany, no.
No i prowadzimy, dawać! Robimy z nich sito!
Dobra, idziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow, nie, w ogóle go nie trafiłem, fuck. Ten...
Kurwa, przegrywamy, musimy się sprężyć!
No i... Co za siwy chuj, no.
Drugie tyle jesteśmy w domu, no już, do roboty!
Spokojnie, już tu ciśniemy. Zaraz, zaraz tu ogarniemy temat.
Kurwa, przeżył. No co za śmieć! Żeby ci pies zdechnął. I chuj mi po tej asyście, no.
Noż kurwa, straciliśmy prowadzenie!
Orzesz w dupę. Orzesz w dupę! No nie, no znowu on. Ja muszę wyjść i go zajebać zaraz, bo już mnie wkurwia, no. Kurwa mać, żeby jeden chuj cię cały czas sprzątał, no. Teraz nie, pod, pod jakiś ostrzał wejdziemy. I chuja z tego będzie, no ale dobra. Widziałem go tam, fuck, ale... Panowie, spokojnie, panowie, no panowie, spokojnie.
Bierz naboje, stary!
To był mój czy nie? Kurwa, to nie był chyba mój. Ożeż w dupę, no. Tak trochę się spinam przy tej grze, ja wiem, wiem, ale muszę się skupić na niej. Jak się nie skupię, to będzie to jeszcze gorzej wyglądać niż to wygląda.
Teraz nie wiem, czy to był mój, czy nie, bo kurde, nic, nic na nim nie było, żadnego znaczka, no. Minimalnie przegrywamy, ale spokojnie. Ile my tu mamy? dziewięć na jedenaście chyba. Czy ktoś mnie podniesie? Byłoby miło. Chyba nie. Dobra. Kurwa, no nie wiem nawet gdzie tu się ruszyć. No. Oluju. Już wszystko rozjebane jest konkretnie. Dobra, ciśniemy tutaj. Nie wiem, gdzie te śmietniki siedzą teraz. Dobra. Granacik. Dobra, jest drugi. Przeżyłem. No szybko przeładowy... przeładowywuj. Elegancko tam dostali. Obcy. Teraz mnie od tyłu pewnie zajdą. Ładnie ciśniemy z tematem, lecimy. Aj! Nie jest źle. szesnaście na czternaście będzie, chyba że ktoś mnie podniesie. Ale i tak, kurde, przegrywamy dosyć dużo. Już dziesięcioma, dwudziestoma punktami prawie. A tu teraz ładniej pocisłem chyba trzech albo czterech sprzątłem. Ale chuja to dało, no. Kurwa, znaleźć jakiś granat skądś tu. Znów ten siwy chuj, no.
Pierdolony murzyn, kurwa, nie wiem gdzie on jest. No nie widziałem go, gdzie on jest? Nie wiem, czy wyście go widzieli, czy nie. Ale ja go nie widziałem. Może mnie ktoś podniesie, ale to jest mało prawdopodobne. Mamy szesnaście na szesnaście w tym momencie chyba. No dokładnie. Dzięki, ziomek, dzięki, że mnie podniosłeś. Kurwa, no. Ruszyć się nie można w ogóle. Siwy wymiata, patrzcie, siedemdziesiąt sześć, kurwa, na trzydzieści dwa. Leć, kurwa, leć. Dobra, dogoniłem go w końcu. Ale mi zostawił odłamkowego w prezencie. Na rozerwanie dupy. Kurwa, przez pół mapy chuja goniłem i jeszcze mi granata zostawił, no. Dobra, dzięki, ziomek, dzięki. Dobra, do jeden dostał. Wow, ile ich tam poszło, chyba z dwóch albo trzech. Jakaś większa ekipa.
Bierz amunicję, stary!
Jedynkę chcę. Kurwa, coś mi się tu zlagowało teraz do chuja. Czemu on przeładowywał akurat teraz? Mm. To jakiś, jakiś snajper tu jest.
Jak nie tu, to tu. Nie wiem, do ile ta gra jest, czy ona jest do pięćset leci, czy... Czy się kończy zaraz, a czy się, czy, czy do tysiąca, mam nadzieję, że do tysiąca to nie leci. Ale tego nigdy nie wiadomo. Ach, zaś siwy. Nie wiem, może ktoś mnie dźwignie. Kurde, nie jest lekko, no nie jest lekko, sami widzicie. Jak się nie zakampisz, to... To ciężko zabić. Także niestety moje place'y są jakie są. Był mój czy nie? No chuja, no kurwa, czy ja nie wiem, czy to jest mój, czy nie mój. Fajnie. Jednego zabijesz, to drugi cię sprzątnie. Nie myślę, że tę mapę skończymy w tym odcinku. Ja bym chciał chociaż raz tego siwego zabić, chuja. Ale nie wiem, czy mi się uda. Czasami warto poczekać, bo jak ktoś cię podniesie, to wtedy drużyna nie traci punktu, a tak to jest dupa, ale i tak w tym przypadku gówno to da, bo mamy prawie pięćdziesiąt punktów straty. Kurwa, pokampili się gdzieś chuje, no. I jest jak jest. No kurwa. Chyba do czterysetki jest to ustawione. Okej, moi kochani, niestety mój zespół przegrał, tak? Starałem się dzielnie, jak tylko umiałem, jak tylko mogłem. E, nie jest najgorzej, dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć, więc powiedzmy, że tak średnio mi poszło w tej rundzie. E, ja oczywiście Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was na kolejne odcinki z cyklu B F trzy. Pewnie coś tam jeszcze sobie e, pokręcimy z B F-a, żeby było fajnie, tak więc bądź